Hejka wszystkim, dzisiaj stwierdziłam, że nagram wam vloga i nie wiem, kiedy wy to zobaczycie, sorry w ogóle za to. No i u mnie jest godzina trzynasta czterdzieści generalnie i wiem, że późno, ale ja zmazuję makijaż, bo sobie leki zrobiłam i taki mam brudny wacik, jeszcze trochę zaraz sobie to marzę, ale generalnie bardzo mi boli głowa, więc dlatego to zmazuję i teraz sobie zrobię maseczkę, więc dobra, ogólnie zmazałam już makijaż, więc idę po maseczkę. Czekajcie, dobra, moje psy ogólnie szczekają, tylko sobie musiałam wziąć dżinsy i teraz lecimy się późno. Mam taką maseczkę, więc teraz ją założę. Jezus, ogólnie, dobra, ogólnie tak wyglądam i e, wiem, że dziwnie wyglądam, ale po prostu trzeba, tak? Czasami trzeba. Generalnie już mi nie boli głowa. I tak chyba już coś zostawię na chwilę tą maseczkę. W ogóle ona była za mała i ją przycięłam. I tak jest na mnie za... Znaczy za duża była i ją przycięłam i patrzcie, ja zrobiłam sobie płatki. Naprawdę to fajnie mały ryjek taki jak ja, sobie obcinacie i robicie sobie płatki pod oczy. I w ogóle to przed chwilą odkryłam, zdjęłam tą maseczkę, muszę ją założyć. Maseczko, bądź grzeczna. Jak maseczka ma być grzeczna w ogóle. W ogóle siostra mnie nauczyła montować, więc ja się wiecie, to jest jakieś trzydzieści minut i będę już ją zdejmować, zaraz ją założę. Dobra, jestem i tak się prezentuje moja skóra. I jeszcze mam taki błyszczyk z Essence, nie wiem, czy widać. E, nie wiem, czy widać, bo nagrałam telefonem, bo nie mam kamery. I sobie posmaruję nim usta. Bo jak się poliżę usta, jak się posmaruję i się poliżę usta, to one smakują. To ten błyszczyk smakuje jak guma balonowa długo. W ogóle jestem od, z, z moją siostrą od trzy godziny sama powiedzieć. I mama powiedziała, że wróci. Tata jest generalnie w jakimś tam wyjeździe służbowym, więc no. Nie wiem ogólnie, co będzie robić, może sobie coś pogram, ale ja myślę, że od tego grania w ogóle boli mi głowa, więc no zobaczymy się później. Ej, bo mamy problem. Zdjęłam maseczkę jakieś dwie minuty temu. No i już jest, nie błyszczę się tak, ale boli mnie ciągle głowa. Więc poczytam sobie coś. Mam otworzyć okno, otworzyłam. Trzeba się napić, idziemy się napić. Więc no, ja się z wami już w kuchni, w kuchni, ale idę po schodach właśnie. No i będę tak z wami robić sobie wszystko. I w, lubię w ogóle kamerować. Ja to nagrywam telefonem. Zaraz wam pokażę, bo pójdę do łazienki, jak to wygląda. O, misia, patrzcie. Taki pimpek piękny. No, no misiu, powiedz, że to jest najładniejszy na świecie. O, jeszcze nuka przyszła. No, chodź. Dobra. Zobaczymy się w lustrze, mam nadzieję.
No, ja nagrywam tu właśnie, więc idziemy tu i robić jedzenie. Znaczy nie jedzenie, jest picie. To będzie prosta rzecz. Woda z syropem malinowym. Jezu, jakie to światło. Zaraz wrócę i wszystko dam teraz tutaj. Mam jakiś kubek, jeszcze pójdę nalać wodę do niego i posok. Sobie wypijemy razem. Dobra, mam i nie wiem, jak wam to pokażę. Widzicie to? No chyba widzicie, no. To tak wygląda i ja się teraz napiję. Czuję was tutaj. W ogóle się nagrywa, ale nie wiem, czy to się nagrywa. Jezu, jak was. Jesteś na krześle właśnie. Więc no. Ja się muszę napić. W ogóle moje psy chyba chcą, żebym się z nimi pobawiła. No Misiu, chodź tu. Będziesz na vlogu. Chodź. No chodź. Jezu, jakiś światło. Czekajcie chwilę. Przywitaj się z widzami. Hejka. No przywitaj się. Chodź, jeszcze pójdziemy do Miki. No chodź. Dobra, idziemy do Miki. Tu jest nasz salon. No i tu jest Mikisia. Jezu, jakie światło, mogę tego się nie da znieść. Dobra, poczekajcie chwilę. Jestem. Dobra, generalnie idziemy pić, bo mi się chce pić. Boli mi głowa. Podobno orzechy są zdrowe. Ja mam akurat orzechy. Czemu mojej twarzy nie widać? Dobra, mam nadzieję, że mnie zobaczycie. Więc nie chodźcie. Dobra, to jest mój pierwszy vlog. I przyjedzie. Poczekajcie. Wiecie co? Zmieniłam zdanie, bo moja mama i tak zaraz przyjedzie, więc zaczekamy obiad. A ja sobie jeszcze wypiję. To dobre do picia. W ogóle chciałam nagrać filmik z boki. Ja nie wiem, czy to się uda. Taki ładny, perfekto zmontowany, bo ostatnio nagrałam. Moja siostra mi go zmontowała. Tak se zrobione, bo ona umie pięknie montować. Montuje długo. Znaczy no godzinę, dwie wtedy, ale ona mi montowała w dziesięć minut. Dlatego tak szybko robiła, ale nawet dobrze wyszedł.
Dobra, skończyłam pić. Umi, chodź. Chodź, będziemy nagrywać razem w vlogusie. Kochany, kochany. No, proszę bądź na tym vlogu, proszę. Bądź. Widzicie, jaki pimpek kochany? Jak się przytula? Liczę mi rękę. No, bo miałam jakiś tam, jakiś płyn od maseczki. Ufny. Widzimy się no już w tym, jak się nazywa, w moim pokoju. I jesteśmy, w ogóle mam takie jasno w moim pokoju, ale jak to widzicie? Dobra, mam takie jasno, że po prostu. Dobrze, mam, mam takie guziki. Musimy rękami zrobić. Muszę ich tak zatrzymać. To hmm. Hmm, ja mam już maskę jednorożca. A mi spadła. Dobra, starczy, starczy mi. Bo inaczej będziecie widzieć. No. I w ogóle sobie poszukam fajnych rzeczy. Prezent na moje urodziny. Prawie już miesiąc, dziesięć lat. A wszystkie dobra. Nie wiem, co będę robić. Wymyślę coś i zaraz do was wrócę. Ogólnie to idę z moją siostrą, z psami, więc no teraz ja będę nagrywać, a tam moja mama i, i moja siostra. Co ty robisz? Nuka! Pomachaj! Nuka, chodź! Dobra, ja już wróciłam, tylko taka coś tam nagrałam. Jezu, zaraz sobie poprawię mój przedziałek. E, moja siostra nie chce być na moim kanale, więc bo ciężko, aby um, mnie jej nagrywać. Czasami musiałam dać przybliżenia, bo było mi słychać, więc sorry za to. Dobra, nie wiem, co zrobię, obejrzę te filmy zaraz i zobaczymy, czy się nadają. Więc widzimy się pewnie zaraz. Dobra, y, mam obiad, więc wrócę. Jezu, wrócę, gdy się skończy. No, więc do zobaczenia. Dobra, generalnie już zjadłam i muszę posprzątać, ale nie wiem w ogóle, w czym mam to zmontować ten film. Czy będę montować tylko jak normalnie w CapCucie, czy tam w CapCucie, nie wiem, jak to tam się nazywa. Albo w iMovie właśnie, ale mi się dopiero pobiera, bo e, zobaczyłam, ej, z tym muszę montować, miałem. Dobra, pobieram to i mi się pobiera dopiero teraz, tak trochę głupio, ale nie wiem, zobaczę.
No i nie wiem w ogóle, kiedy wy to zobaczycie. Jutro, jak ja to, znaczy na przykład, nie wiem, jedenastego lutego, dwunastego. Myślę, że jutro, czyli jedenastego, ale nie jestem pewna. Dobra, pokażę wam, co muszę posprzątać. No i to mam do posprzątania i ewentualnie jeszcze tu, a biurko, no wiem, ocencie sami. Więc ja się zabieram za sprzątanie, a tu mam w ogóle jeszcze syf. Dobra, to wszystko posprzątam i nie wiem, kiedy się widzimy. Dobra, trochę ogarnęłam pokój, ale jeszcze co, poczekajcie chwilę. Więc no, możemy w sumie to razem posprzątać. Mogę wam coś w międzyczasie opowiedzieć. W ogóle jadę z babcią moją Magdaleną. Ona oczywiście nie będzie skakać, ale ja. Możecie do mnie podchodzić. Zaraz nagram shorta, bo ten filmik raczej jutro dopiero zobaczycie. Więc no, pokazuję wam w ogóle, co kupiłam w Pepco. W Pepco są takie głupie rzeczy, ale jak na to, że nie mogłam nigdzie iść, tylko mogłam iść do Pepco, no to naprawdę fajną rzecz znalazłam. To było parę dni temu, więc no, czekajcie chwilę. Kupiłam za pięć złotych, a na przykład, nie wiem, w jakimś innym sklepie bym dużo więcej za to dała, więc tanio. I do pizzy. Chodźcie, taki, no taki jest i taki. I zobaczymy, czy piszę na, met na metce. Też z Pepką właśnie. Kupiłam sobie... Mhm. Nie lubię tych białych. Dobra, ten pisze. Taki niebieski, proszę. Są inne też wzory. Taki, taki miś. Jeszcze mam takiego pieska. Zobaczymy, czy on pisze. Szkoda, że nie ma czarnego i niebieskiego, ale okej. I one są jeszcze zmazwane i piszą. Się cieszę, bo są, były naprawdę tanie. No to, że są tanie z Pepco, to było. To wywala mózg po prostu. Okej, zajmijmy się. Zajmijmy się pożytecznymi rzeczami, czyli sprzątaniem. Sobie torba z Pepco, wszystko z Pepco. Nie no, nie mam wszystkiego z Pepco, ale mam parę rzeczy. Dobra. Oj, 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 już jestem, już jestem. Ciągle mi się przewraca telefon, ale jestem. Żyjemy wszyscy. Muszę wszystko wyrzucić, widzowie. Jakbyście chcieli w ogóle Q and A, muszę tam iść. Zaczekajcie chwilę. Jestem, mam dużą dziurę. Mam chłopca, mam etykieta, jest.
Nie lubię zbytnio sprzątać. Nożyczki. Dobra. Jak na to, że nie lubię sprzątać, to robię na szybko. To dobrze mi idzie. Później kurwa wam pokażę efekt końcowy. Portfel. I damy to tu. Portfel będzie tutaj. Na końcu włożę te bluzy. Muszę wszystko odnieść. Muszę odnieść naczynie, bo mam na przykład szklankę. No, mam. To, ja to wczoraj kupiłam, to jest takie fajne. Tak, jak ktoś, jak, a, mówiłam to, że smakuje jak guma balonowa. No, super nawilża. Smakuje jak, nie wiem, guma. Dobra. Robię balona, bo mam, bo mam gumę. Dobra. Tak wyszło. Mam tu jakiś płyn. Muszę iść wszystko odnieść, więc chwilę mnie nie będzie. Więc nie wiem. No nie wiem, ile zaraz wrócę. Jestem jeszcze bluzę muszę odnieść, więc je złożę najpierw. Jezu. Napiszcie się w komentarzach, ale na pewno nie będą otwarte. Możecie podać mi shortsem, czy lubicie sprzątać. Ja nie lubię. Okej. Mam ochotę obejrzeć Gen Z, bo trochę już zaczęłam. Ale to było z tego filmu, że ma dwa dni, czyli z, z pojazdami z, inspirowane donatami. Ale ja już go oglądałam generalnie, a on mi się tak podobał. Jeszcze raz. Wiem, kto wygrał i w ogóle, ale to jest po prostu takie fajne. Jakiś dziwny sweter mam. W ogóle my, znaczy ja mieszkam w Wielkopolsce, znaczy no województwo wielkopolskie i mamy ferie, wreszcie ostatni. Kraków też ma ostatni, wiem. To z filmów na YouTubach od wczoraj mamy dopiero. Właściwie to jest weekend i się nawet nie zaczęły ferie. Poczekajcie chwilę, odniosę to. Zaraz wam pokażę efekt końcowy.
W ogóle bym chciała zrobić takie do was przebitki, ale nie wiem, czy zrobię, więc będą z moim głosem. Więc poczekajcie. No, to jest efekt końcowy. Tu mamy tak. No, że tutaj jest trochę wyżej, ale olać to. Idziemy oglądać Jessie. A więc, oj. Więc tak się, w ogóle tak się dzisiaj ubrałam. Pasek mi się tam coś... Zaraz go naprawię. No i tak się prezentuje. Ja mieszkam w ogóle w domu, nie w biurku. By ktoś się też pytał, no. Więc zaraz wam nagram trochę, jak oglądam Jessie. To jest ten filmik.
Ej, jakoś mi to wykręci, o co chodzi?
Że tutaj sobie. No.
Dlaczego mi to kręci się? Proszę bardzo.
No.
Dobra, Wika, trzeba sprawdzić, czy jeździ.
Mam takie przebitki.
Myśmy to źle w ogóle zrobili. Dlaczego my...
Oj, no, Rewoluta. A tutaj jakiś Empik Go.
My siedzimy w środku, jakby w łódce. Patrz, jak one przekręciły koła w drugą stronę na palety. Ej, szczerze? Nie jestem zmartwiona tak.
No. No więc ja sobie trochę pooglądam i widzimy się chyba później jeszcze oglądamy.
Takie są prawa przyrody.
To jeszcze dokończyłam ubieranie.
Cała spocona już jestem. Wikusia naprawdę robi dobrą robotę.
No. Serce bije w rytmie retro.
Mega brzydkie to jest, ale mamy lampkę. Teraz, proszę Państwa, maluję logo Coli Dooti Donuts.
Ej, bo my się chyba pomyliłyśmy, my źle zrobiłyśmy ten test. Myślałyśmy, że robimy łóżko.
Czyli tłusty czwartek i donaty od Dooti Donuts znajdziecie w każdej Biedronce i znajdziecie tam wiele, wiele różnych smaków, między innymi właśnie donata influencera, ale też te wszystkie, które widzieliście na dzisiejszym odcinku, więc myślę, że każdy znajdzie idealny smak dla siebie, także lećcie do Biedronki.
To Donat i Biedronka. No, ja oglądaliśmy to. Bo wczoraj widziałam, jak byłam tam. I tak pięknie wygląda ten donat.
Donuts. dwadzieścia sekund!
Dobra, ostatnie kryształki.
O! Koniec!
Kochani, skończyliśmy nasze budowanie.
Jest homologacja przede wszystkim. Poczekaj, poczekaj. Głównie jest to, proszę Państwa... Skręcamy!
Dobra, skończyłam oglądać. Nie wiem, co jest teraz robić. Więc nie wiem, ja bardzo często robię tak, że wchodzę sobie w Google, patrzę, bo sobie na nudę sobie robię tak, więc sobie poczytam zaraz. Dobra, ogólnie to zaraz jedę na Jump Arenę, więc i babcia mnie tam zabiera. Jadę do plazy w Poznaniu na stację grawitacji, bo gdyby ktoś nie wiedział, to ja mieszkam pod Poznaniem, no. Trochę trzeba jechać, ale to nic, no. Więc przemiana za trzy, dwa, jeden. I jestem gotowa właśnie, więc jeszcze muszę spakować plecak, tylko wam nie mogę nakamerować, bo generalnie, no, zaraz wychodzę, bo to by było za długie, więc po prostu wam pokażę, co pakuję. Jestem już prawie gotowa, ale nie mam antypoślizgówek ani tych baletek, więc będę musiała tam kupić na miejscu. No bo już mamy kasę zaraz. Okazało się, że babcia mi kupiła antypoślizgówki, no po prostu, no, nie muszę się załatwić. No i będę gotowa, więc zaraz wracam, bo jestem w łazience. Ja już gotowa, mam Dałam mamie, żeby mi nalała wodę do bidonu i mi naleje i tam jakąś jakieś dobre ciasto, co babcia mi piekła wczoraj, co mi pierze, no. Więc widzimy się pewnie w aucie, albo jak będę się ubierać, i tak się prezentuję, ale muszę już iść, no więc idziemy. Papieski! Tu jest już moja babcia, więc idę. Poczekajcie, będzie mi widać w aucie.
Bo, bo ciocia Kinga z wujem Piotrem jadą, ty będziesz chodzić? Mama mówiła, że tych białych
Tak, y, dobra, widzowie, właśnie idę wziąć na, na to, na Jump Arenie i chyba się skończyła bo patrzcie, jak to wygląda. Bo ma jeszcze patrzcie, jak to wygląda. No to tak nie wygląda, to jest tak, znaczy tak, no, nie teraz. No i idziemy właśnie. Za szkoły. Może ja nie wiem, nagrywać. No wiem. No, to jest taka strefa dla ptaszków, ale to mam liczna, to się jest. No, się tak, się boję, że ludzie Jadę po schodach właśnie. Jestem czerwona, jak nie wiem co. No. Babcia, chodź. Byliśmy w galerii Pestka na stacji grawitacji i polecam w Poznaniu. No, fajnie. Idziemy właśnie do domu. Jedziemy do domu jeszcze. No, tak to wygląda. Dobra, ogólnie to wróciłam już do domu. A nie przywitałam się jeszcze, a Nuka poszła na spacer. No, no misiu, no. Bądź grzeczny, mówiłam tylko. Oj, koleżanka do mnie dzwoni, ale chyba nie odbiera. Oj, właśnie muszę jeszcze coś pokazać wam, patrzcie. Kupiłam za trzy złote. Nie, za trzy pięćdziesiąt kupiłam. Poczekajcie, nie widać mnie. O, teraz nie widać, okej. Za trzy pięćdziesiąt w żabce w galerii. O. Ogólnie to sorry, że nie nagrywałam na tej Jump Arenie, ale po prostu nie wolno było. I muszę zamknąć okno i wam opowiem, co robiłam po prostu, ale najpierw zamknę okno. Z chwilę mnie nie będzie.
No właściwie to byłam. Dobra. No to byłam na takiej skoczni i skoczyłam z najwyższej. Się, tak z siebie cieszę po prostu. Zawsze się bałam. Byłam na drugiej skoczni, zrobiłam dużo salt. Robiłam wyścig ze sama ze sobą, bo byłam sama tam. Bo moja babcia była, ale ja to sama skakałam po prostu. No wiadomo, babcia ma już swoje lata, to głowę. No i skakałam. Przepraszam, musiałam tak zrobić. Inaczej bym nie otworzyła wafli za trzy złote. Jakaś taniocha straszna. A S M R. Posłuchajcie. Dobra, jestem, siostra mnie na chwilę wołała. Już jestem. <coughs> Oj co, robiłam salta. Byłam do, skakałam też do pianek. Chciałam iść na takie trampoliny, gdzie się skacze. Są dwa ekrany i trzeba grać w tam różne gry, a ja była taka kolejka tam zawsze. Ale to jest moje ulubione. Ja chyba muszę myć włosy dzisiaj, jak wyglądają? Nie wiem. No. Ciągle nie wiem, w czym mam montować. W iMovie czy w CapCut. Lepiej zmontuję dzisiaj w tym iMovie, bo nigdy tam nie montowałam. Nie wiem po prostu. Jak będzie mi się źle montować, to usunę po prostu. No i jeszcze, no nie wiem, wodę. Nagrałam to, co widzieliście. No. Więc to tak wyglądało. Jeszcze nie wiem, czy dzisiaj coś nagram, pewnie tak. Nie wiem, czy nagram moją kolację, raczej nie. Wtedy wam opowiem po prostu, co jadłam. Teraz pewnie sobie poglądam coś znowu, typu dżęsy albo coś, wiem. Film art tak se lubię, ale git. Julia Żugaj, o matko, Julia Żugaj chyba poglądam. Filmik na pięćset tysięcy, bo on mi się bardzo podobał. A ja lubię oglądać dwa, trzy, dużo razy lubię oglądać filmy, więc chyba go obejrzę. Może dam wam coś, jakieś przebitki ponagrywam, ale nie wiem. Oglądałam Dominika Rupińskiego właśnie, więc no, oglądałam też, nie, zaraz będę oglądać Gen Z, bo wyszedł nowy filmik.
Takie cztery na pięć, to jest pyszne, ale nie o to nam dzisiaj chodziło. Idziemy w awaryjne miejsce. Słuchajcie, po szybkim researchu zauważyłem, że może nie w opiniach Google, ale w TikToka.
I oglądałam jeszcze, no,
Ludzie nagrywają swoje rankingi pączków w Warszawie i wszędzie przewija się restauracja, w sumie to cukiernia Mus, której
no, proszę. Dobra, to ja ogólnie już zjadłam kolację i ja zaraz idę się kąpać, więc chyba już będę się z wami żegnać, więc pa, kochani. Do zobaczenia, nie wiem kiedy, pa!